Witajcie. W tej lekcji pokażę Wam, jak użyć Photoshopa Elements do stworzenia mocno kontrastowego czarno-białego zdjęcia. Tworzenie czarno-białej wersji jest bardzo proste, wystarczy przejść do menu Ulepsz, dopasuj kolor i usuń kolor i mamy już czarno-białe zdjęcie, ale jednak taka wersja znacząco różni się właśnie od tej. Ta wyraźnie przyciąga wzrok, na tej z kolei mamy w zasadzie same sprane szare odcienie. My jednak na samym końcu tej lekcji uzyskamy właśnie taki rezultat. Mamy tutaj wybite bardzo delikatne szczegóły w chmurach, również na pierwszym planie mamy bardzo mocno podbite tony, które zdecydowanie różnią się od tej wersji, z której został po prostu zdjęty kolor. Zacznijmy więc cały proces od początku i za chwilę będziemy podążać właśnie ku takiemu efektowi. Na początku jak zawsze przechodzimy do menu Plik i wyszukujemy nasze początkowe zdjęcie, czyli Mono Before. To akurat nikonowski plik RAW, jeżeli go zaznaczymy, automatycznie otworzy nam się on w Adobe Camera Raw. To dobry punkt rozpoczęcia naszej edycji, bo tutaj będziemy mogli dokonać bardzo fajnych tonalnych poprawek. Tutaj też, by zrobić czarno-białą wersję, moglibyśmy po prostu ściągnąć suwak nasycenia do minus stu, no ale to daje identyczny efekt jak już dalej w Photoshopie, czyli bardzo prostą, bezkontrastową, szarą wersję zdjęcia. My zajmiemy się czymś bardziej skomplikowanym, czyli połączeniem narzędzi z Adobe Camera Raw i tych już w tradycyjnym Photoshopie. Wróćmy więc z nasyceniem do zera i zaczniemy od zwiększenia kontrastu. To będzie miało również dobry wpływ na ostateczną czarno-białą wersję. Jak widzicie, na histogramie światła niemal dochodzą do prawej krawędzi wykresu. Musimy więc zwiększyć tylko trochę ekspozycję, by je poprawić. Przeciągnijmy więc jej suwak tak mniej więcej do plus piętnastu. Możemy również podkreślić bardziej czernie na zdjęciu, przeciągając ich suwak w prawo. Ustawmy suwak mniej więcej na siedemnaście. Zaznaczając i odznaczając podgląd widzimy wersję przed i po, tą przed spraną i tą po tych dwóch małych poprawkach już zdecydowanie lepszą. Wybierzmy sobie teraz lupkę i powiększmy trochę nasze zdjęcie. Jak widzicie, mamy tutaj w chmurach sporo półcieni. Ich kontrast możemy również w bardzo prosty sposób podbić, przechodząc do suwaka przejrzystość. By zmiana była widoczna nie tylko na chmurach, ale także na tych odległych wzgórzach. Przesuńmy ten suwak dosyć mocno, tak do mniej więcej czterdziestu sześciu. Możecie wpisać dokładną wartość w okienko i zobaczcie na ten właśnie obszar. Wyłączając podgląd, to wersja przed i po już z bardziej widocznymi detalami. Na tym etapie możemy również zwiększyć intensywność kolorów. Użyjemy do tego suwaka intensywności. Przeciągnijmy ten suwak tak do mniej więcej plus trzydziestu. To podbije te w tej chwili słabsze kolory na zdjęciu, zbyt mocno nie podbijające tych już nasyconych. To podbicie kolorów również jest nam potrzebne do stworzenia lepszej czarno-białej wersji tego zdjęcia. No i po tych szybkich poprawkach możemy już otworzyć nasze zdjęcie w standardowym Photoshopie. W nim zajmiemy się już przekonwertowaniem zdjęcia na lepszą czarno-białą wersję, korzystając z polecenia konwertuj na czerni biel. Zanim jednak do niego przejdziemy, pokażę Wam jeszcze alternatywną technikę. W niej również będziemy używać informacji o kolorze do stworzenia lepszego czarno-białego zdjęcia, ale zaraz pokażę Wam, o co chodzi. Klikając tutaj utwórzmy więc nową warstwę dopasowania, wybierzmy barwa nasycenie. Możemy tutaj usunąć kanał ze wszystkich kolorów, przeciągając ten suwak maksymalnie w lewo.
Nie różni się ona w tej chwili od tych wersji, które szybko robiliśmy trochę wcześniej, no ale jeżeli tutaj otworzymy menu z poszczególnymi kolorami i wybierzemy na przykład żółty, będziemy mogli na przykład rozjaśniać lub ściemniać te konkretne kolory na zdjęciu, a to będzie wpływało na odpowiednie tony na naszej czarno-białej wersji. Od razu widać, jak rozjaśniają się niektóre obszary na zdjęciu, dzięki tym właśnie rozjaśnionym żółciom. Wybierzmy teraz jeszcze niebiesko-zielone i tutaj maksymalnie ściągnijmy w lewo suwak jasności. Efekt zaczyna być widoczny na niebie. Wybierzmy jeszcze niebieskie. Zmniejszając maksymalnie również ten kolor, tworzymy bardziej dramatyczne niebo. To jest właśnie fajny sposób używania kolorów do tego, by ściemniać lub rozjaśniać tony na czarno-białym zdjęciu. No ale to jedna technika, my zajmiemy się w tej chwili drugą i po porównaniu obu technik będziecie mogli w zależności od zdjęcia wybrać sobie tą, która bardziej będzie do niego pasować. Jak wiecie, kolorowa wersja naszego zdjęcia to miks trzech kanałów, czerwonego, niebieskiego i zielonego. Odpowiednie mieszanie tych kanałów również będzie wpływać na tony na czarno-białej wersji zdjęcia. My możemy wpływać na to w bardzo prosty sposób, przechodząc do menu Ulepsz i wybierając Konwertuj na czerń i biel. Po wybraniu polecenia wyskakuje nam jego okno dialogowe. Mamy w nim w lewym dolnym rogu zestaw gotowych już stylów, a zaraz obok zestaw suwaków. To nimi właśnie określamy, jak miksują się między sobą poszczególne kanały czerwony, zielony i niebieski. Zobaczcie, jeżeli myszką najedziecie na suwaki, tutaj mamy dwadzieścia pięć, tu trzydzieści dziewięć i tutaj trzydzieści sześć. Wszystkie wartości razem dają nam równe sto i to właśnie warto sobie zapamiętać. Jeżeli będziecie suwakami manipulować w ten sposób, by suma poszczególnych wartości dawała wam sto, zachowacie szczegóły zarówno w najjaśniejszych światłach, jak i w najciemniejszych cieniach. Jeżeli wartość przekroczy setkę, zobaczmy to na przykładzie jednego ze stylów, od razu suwaki zmieniły swoje położenie, a zdjęcie w podglądzie dramatycznie rozjaśniło się. Po najechaniu na nie myszką zobaczycie wartości poszczególnych kanałów. Mamy czerwony czterdzieści, zielony trzydzieści cztery i niebieski sześćdziesiąt. W sumie to ponad setka i jak widzicie, efektem jest przepalone niebo w tym miejscu. Zmieńmy jednak styl, na przykład na krajobrazowy. Automatycznie zmienia się wygląd zdjęcia, a składowe wszystkich kanałów sześćdziesiąt, dwadzieścia osiem i dwanaście dają nam równą setkę. No i potem widać, że ten styl jest dużo lepszy, jeżeli nie chcemy mieć na starcie przycięcie w tonach. Oczywiście po kliknięciu składowe poszczególnych kanałów widać też po najechaniu myszką na suwaki. Zmieńmy jednak styl na ten krajobrazowy z mocniejszym kontrastem. Jak widzicie, składowe to dziewięćdziesiąt, dziesięć i zero. Mamy więc równą setkę, no ale jednocześnie trochę większy kontrast niż przy poprzednim stylu. Mamy tutaj te bardzo jasne obszary, no i ten ciemny obszar na pierwszym planie. Niebo również jest fajnie przyciemnione. Jest to więc chyba najlepszy wyjściowy punkt do naszych kolejnych poprawek. Oczywiście tego stylu używamy jako punktu początkowego, a potem dostrajamy efekt tymi właśnie suwakami. Ja ustawiłem kanał czerwony na siedemdziesiąt dziewięć, zielony na osiemnaście, a kanał niebieski zdjąłem do minus szesnastu. Możemy jeszcze zwiększyć kontrast, przeciągając ten suwak w prawo. Nie widzimy to dokładnie, jaką wartość ustawiamy, musimy puścić suwak i dopiero najechać na niego, by zobaczyć o ile. My spróbujemy ustawić na plus dziesięć, no ale ten brak na bieżąco podglądu danych wartości to jedno z małych uchybień Elementsa. Ok, zostańmy przy plus dziewięciu.
I możemy już kliknąć OK, by zatwierdzić te zmiany. Kolejnym etapem będzie wpływanie na poszczególne obszary na zdjęciu, ściemniając je lub rozjaśniając. Klikamy więc, by utworzyć nową warstwę. Przechodzimy teraz do edycja i wypełniamy warstwę pięćdziesięcioprocentową szarością. Teraz tylko zmieniamy tryb mieszania tej warstwy na nakładkę. Dzięki temu szarość zniknie, ale ściemniając lub rozjaśniając tę warstwę będziemy widzieli efekt na naszym zdjęciu. Wybieramy narzędzie ściemnij, ustawiamy tryb na cienie, a światło na dziesięć procent. Jakąś większą końcówkę pędzla. Możemy ją zwiększyć prawym kwadratowym nawiasem. No i zacznijmy już malować po niebie. Jak widzicie, to stopniowo przyciemnia cienie na tym właśnie obszarze. No i również tutaj na pierwszym planie, tak by jeszcze bardziej uwydatnić kontrast. Oczywiście to, w jakim stopniu ściemnicie wasze wersje, zależy tylko i wyłącznie od was. Ja tutaj zrobię to dosyć mocno. I jeszcze trochę na niebie. Tu przeskoczyłem już trochę w czasie. Podczas ściemniania zmieniłem też tryb na półcienie, tak by ściemnić trochę części tych gór. Przyciemniłem też, jak widzicie, szczegóły w tych chmurach przy horyzoncie. W ten sposób wydobywamy więcej tekstury i głębi w tych miejscach, które były dosyć sprane tonalnie. Jak widzicie, nasze zdjęcie ma już bardziej dramatyczny wygląd. Możemy więc już zająć się rozjaśnianiem poszczególnych elementów, na przykład tych chmur. By to zrobić, tworzymy nową warstwę i znów wypełniamy ją pięćdziesięcioprocentową szarością. Ponownie zmieniamy jej tryb na nakładkę, możemy ustawić również łagodne światło, no i wybieramy narzędzie rozjaśnianie i nim malujemy po obszarach, na których chcemy rozjaśnić tony. W pasku opcji zachowujemy podobne wartości, ale możemy zacząć od wybrania trybu światła, no i malując po tych obszarach delikatnie rozjaśniamy światła i tworzymy większą różnicę między nimi a tymi ciemniejszymi chmurami. Tak było przed, tak jest teraz, poszczególne chmury są teraz bardziej widoczne, no i to już końcowy efekt.